Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie już w drugim vlogu. No Matko Boska, aż sama siebie nie poznaję, że ja już drugiego vloga pod rząd nagrywam. W każdym razie słuchajcie, dzisiaj vloga zaczynamy od ścielenia łóżka. Pytacie mnie, w jaki sposób ścielę moje łóżko, więc stwierdziłam, no, że wypadałoby w końcu taką rzecz właśnie nagrać i ja Was dzisiaj wszystkiego nauczę. To jest naprawdę bardzo, bardzo prosta rzecz. Dodatkowo gwarantuję Wam, że jak dzisiaj obejrzycie, jak ścielę moje łóżko, to już nigdy w życiu nie pościelicie swojego łóżka w inny sposób. Po prostu gwarantuję Wam to. Ja już, słuchajcie, innego ścielenia łóżka nie akceptuję. Już jak tak zaścieliłam, tak już będę ścieliła do końca mojego życia. Ok, ladies and gentlemen, czego potrzebujemy do naszego zaścielenia? Jest to oczywiście koc i jakieś poduszki. Ja jakichś akurat wykwintnych nie mam, ale i tak za bardzo tam ich nie widać, więc nie szkodzi. Zaczynamy od zwykłego pościelenia. Tadam! Pokażę Wam jeszcze taki mój sekretny trik. Tylko najpierw powciskam koc z tej strony, żeby Wam to pokazać. Trik polega po prostu na tym, że w miejscach, gdzie mamy tutaj właśnie róg łóżka, materiał z tej strony zawijamy pod rękę i tak wkładamy właśnie w łóżko. Przez co mamy taki ładny, po prostu <laughs> zawinięty estetycznie róg. No i zobaczcie, jak przepięknie mamy zawinięte rogi łóżka. Wygląda jak z hotelu.
Ja Wam to muszę pokazać. <laughs> Słuchajcie, zamówiłam ostatnio z Zary taki płaszcz, futro, coś takiego. No i spodobało mi się. Myślałam, że to będzie naprawdę fajnie wyglądać. Aczkolwiek ja aż Wam się po prostu w tym zaprezentuję, jak to wygląda pięknie. Nie wiem, czemu ja <laughs> myślałam, że to będzie fajnie wyglądać. Zobaczcie, gdzie ja mam stopy, a gdzie te futro się kończy. Wiecie, na stronie to tak fajnie zaprezentowali. Naprawdę to takie rozwiane te futro, że takie och, i takie ładne. Zostawić? Czy oddać? Nie no, oczywiście żartuję, oczywiście to zwracam i to natychmiast po prostu. Te futro tutaj wygląda teraz jak mój mikrofon. Dosłownie identycznie. Z ozdób świątecznych tak naprawdę tylko to jakoś znalazłam, ale szczerze mówiąc mi się już to po prostu nie podoba. Nie przepadam już za takimi świecącymi rzeczami. No nie wiem, pokombinuję coś jeszcze, poszukam jeszcze w jakichś kartonach. Zajadę też szybko do jakiegoś sklepu, jeszcze zobaczę, może będą jakieś fajne ozdoby świąteczne. No nie wiem, muszę coś pokombinować, bo jakoś to mnie po prostu nie zadowala. A, czekajcie, ja sobie tutaj was położę. Zrobimy bardzo szybki haul. To jest mój faworyt. Szukałam wszędzie takiego białego domku. Po prostu tak pragnęłam mieć taki. I czemu to nie świeci? Pani to zrobiła tak, że to A, bo to tak się robi. No nie miałam takiego domku jeszcze. A jest to, uważam, że przepiękna dekoracja. A w Jysku udało mi się upolować taką piękną, świąteczną świeczuszkę. W ogóle chyba nawet nie pachnie. Ale będzie ładna dekoracja. W Pepco, słuchajcie, uzupełniłam zapasy moich klasycznych świec. One mi się świetnie sprawdzają w tych lampionach szczególnie, ale czasami tak nawet stawiam je tak właśnie tutaj, jak mam przy telewizorze, one sobie stoją i się palą i to bardzo ładnie wygląda. Polecam Wam. A, i w Pepco jeszcze kupiłam takiego dziadka do orzechów. Fajny? No, taki fajny, klasyczny, drewniany, w ogóle nie świecący. To mi się podoba. I o wow. Myślę, że będzie fajnie wyglądał z tym domkiem. Jakoś tak może jakoś to ładnie ułożę, a może nie? Myślę, że w życiu byście nie zgadnęły, co ja mam tutaj w tych paczkach. Możecie uznać teraz, że jestem jakaś nienormalna po prostu. Nie dziwię się, nie dziwię się. Zachciało mi się piernika.
A zawsze piernika z moją mamą robiłam takiego gotowca, który jest w sklepach. Jest to piernik kętrzyński, jakoś tak się to nazywa. No i ostatnio stwierdziłam, że pojadę po ten piernik, kupię i zrobię ten piernik, bo jest pyszny. Jak wam mówię, że przejechałam cały Koszalin, to wam mówię, że przejechałam cały Koszalin. Byłam w każdym sklepie i nigdzie nagle tego piernika kompletnie nie było. No i zobaczyłam, że są one na internecie, więc zamówiłam od razu 3. A potem się wystraszyłam, bo zamawiałam z jakiejś strony Early, z której nigdy w życiu nie zamawiałam i nie wiedziałam, ile trwa dostawa, czy te pierniki w ogóle przyjdą jeszcze w tym roku, czy w następnym. Więc się wystraszyłam i zamówiłam jeszcze jednego z Allegro. Więc łącznie, słuchajcie, zamówiłam 4 pierniki. Nie wiem, kto to zje i kiedy to zje, ale dzisiaj będę robić piernika.
W Castoramie kupiłam jeszcze takie lampeczki. Chcę je sobie powiesić tutaj na okno. Chciałam takie, wiecie, kurtynki takie na całą długość okna, natomiast no nie było takich, więc wzięłam te. Zobaczę, jak one będą wyglądać. Jak coś, to po prostu je zwrócę. No ale mam nadzieję, że będą wyglądały fajnie, kurczę. Zobaczymy.
Będziemy robić teraz razem pierniczka. Jest to już gotowe generalnie ciasto. Tutaj dodajemy tylko wodę i olej, więc, że tak powiem, ambitnego dzisiaj pieczenia nie będzie. Bo zjemy z chęcią.
No, zjemy z chęcią.
Tak? To robimy.
Ulala.
Proszę, test na żywo.
To jest na żywo? Jestem Grinch. Grinch.
Dobra.
Pycha. No. Jak trafię w znak, to Klaudusia kupuje obiad.
No, dawaj.
Chińskie, tak?
Tak.
Dobra. W kółko.
Tak.
Miśkusiu, dlaczego tak? Ty gnoju! Jesteś nie ziemi. Jesteś nie ziemi. Nie wiem, co człowiek. Dzień dobry, kochani, my już jesteśmy po walce w śniegu.
Dobry.
Już mnie rozwalił niestety, ale mam nadzieję, że jeszcze się zrewanżuje. Przebraliśmy się, ogarnęliśmy i jedziemy sobie teraz coś zjeść.
Na chińskie!
Ostatnio co tydzień w sumie jeździmy na chińskie, to mamy taki rytuał ulubione jedzenie.
Sobie znajdziemy jakąś restaurację, to później chodzimy do tej restauracji przez dobre kilka miesięcy, więc jak się przyzwyczaimy do czegoś, to nie zmieniamy.
Tak. My jak dzieci po prostu. Tylko to samo zawsze jemy.
Serio, ten pierniczek taki dobry. Powinnaś na święta zrobić pierniczek.
Zrobię, kochanie, zrobię.
No.
Ja mój kurczaczek, a tutaj mieszka, ja mam zwykłego w cieście, a ty masz w sezamie.
Sezamie.
Wow.
Sezamie, otwórz się.
Smacznego!
Smacznego.
Kochani, to jest tak pyszne, że my naprawdę byśmy mogli to codziennie jeść. To jest naprawdę no niesamowite. Wcinamy się, zachwycamy tym każdego dnia na nowo.
No, jest zarąbiste.
Co powiesz, kochanie?
Uwielbiam to. Naprawdę jest pyszne.
Masz palucha w sosie. A ja? Ci dla mnie? O, myślałam, że puste dajesz. Mniam, Rafaelko. Every night I love you.
Przyszedłem jak Mbappé.
Cała sala na PKP. Dzisiaj oglądamy Security na Fame MMA, co nie? Gdzie jest Wiksa? No, wchodzę w nią, wchodzę w nią. Ale pyszne jest to Rafaelo, co?
No, pycha.
Zjadłabym całą paczkę od razu.
Ale nie kładź, bo patrz, już się wysypało wszystko.
No tak jak ty zawsze sypiesz. Dzisiaj będziemy oglądać Fame MMA. Nigdy tego nie oglądamy, ale będziemy to oglądać tylko ze względu na Adama Security. Bo jesteśmy ciekawi tej walki.
Jesteśmy za tobą, Adaś.
Kupiłam nam dzisiaj herbatkę brzoskwinie mango. Ja zawsze jak robię te herbatki zimowe, to biorę taką zwykłą czarną herbatę, ale ta mnie jakoś przyciągnęła. Brzoskwinia mango, może będzie bardzo, bardzo dobra, więc spróbujemy dzisiaj jej. No nie mogło zabraknąć tradycyjnych, zwykłych pierników. Zrobię nam teraz zimowe herbatki i dorzucę troszeczkę pierniczków. Ja bardzo lubię takie rzeczy.
To debiut w organizacji Fame. Zerknijmy na
Ty jak leci na niego!
No, pa!
Jak się nie boi! Dawaj, dawaj!
Na pewno zadziała na
Ojej! I co, już koniec, koniec?
Koniec.
Bez ja! Żartujesz! A czemu nie ma rundy? Ja pierdzielę, co ty gadasz? Adam, byliśmy z tobą! Dla nas jesteś wygrany!
Czemu?
Szkoda mi go! Dzień dobry, moi kochani. Chciałam od razu Wam powiedzieć, że dzisiaj mam taki gorszy humor. Może nie humor, po prostu jestem strasznie zmęczona. Bardzo chce mi się spać, nie wyspałam się. Ostatnio brakuje mi tego snu i właśnie dzisiaj to strasznie odczułam. Ale jak tylko tutaj do Was zaczynam mówić, to od razu jakoś ten humor mi tak się poprawia i ta energia tak przybywa. Może to jest kwestia też tego, że właśnie przed chwilą <laughs> sobie zrobiłam kawę. W każdym razie, no powiem Wam, że dzisiaj jest taki dzień totalnie zamulony. Pogoda jest ponura na zewnątrz. Nie wiem, co ze sobą zrobić, gdzie się podziać, ale tak naprawdę dzisiaj jest w końcu taki dzień, w którym naprawdę mogę odpocząć, mogę sobie na to pozwolić, chociaż pracy też mam bardzo dużo. Ale dzisiaj w moich planach jest właśnie to, żeby tak naprawdę pochillować, odpocząć, zrelaksować się. Chciałabym w końcu wyciągnąć swoją książkę, którą już po prostu męczę pół roku. Mam taką trochę dzisiaj zamułkę, tak się mówi? No taka po prostu zamulona jestem dzisiaj. Czuję się po prostu taka troszeczkę
Zawiedziona i zestresowana tym, że ten vlog może Wam się już tak nie spodoba jak poprzedni, że tutaj troszeczkę się mniej dzieje, jest tak bardziej spokojnie i tak dalej. I czy Wam to będzie odpowiadać, czy Was nie zanudzę, czy ja powinnam gadać, czy nie powinnam gadać, czy Wy w ogóle lubicie mnie <laughs> słuchać. I mam po prostu 10 tysięcy takich myśli na minutę, więc nawet nie wiem, jak to skomentować. Po prostu trzeba dopić tą kawę, się zrelaksować i wziąć się kurde w garść.
Witam Was z mojej bardzo skromnej łazieneczki, w której tak naprawdę zawsze robię całą pielęgnację i przygotowuję się, że tak powiem, do życia codziennego. Dzisiaj zajmiemy się tą oto bardzo zasyfioną szafeczką. Ja już może zamknę, żeby Wam tutaj za bardzo nie pokazywać, co tam się dzieje. Tutaj na dole w szafce też jest syf. Sprzątamy!
Żeby Was zaznajomić z syfem, z jakim się będę dzisiaj zmierzać, tak to się prezentuje na daną chwilę. Wszystko jest niezorganizowane, porozrzucane i niestety to tak zawsze przeważnie u mnie wygląda, dlatego muszę sobie to wszystko jakoś ładnie poukładać, też powyrzucać, kurde, niektóre kosmetyki, bo są puste albo jakieś, kurde, pootwierane. Zobaczcie, nawet nie zdjęłam tego. Ja to taka jestem właśnie.
Powiem Wam, że tak czysto to ja w tej szafce nigdy, po prostu nigdy nie miałam. Zaraz Wam pokażę, tylko to kończę jeszcze. Pierwsza szafka jest skończona, teraz zabieram się za drugą, która wygląda równie brudno <laughs> jak i poprzednia. W każdym razie idzie mi to całkiem szybko, więc naprawdę się cieszę, że nie zajmuje mi to aż tak dużo czasu. No i z przyjemnością wezmę się za porządek tej szafki, bo tu po prostu się dzieje kompletny, kompletny syf obrzydliwy.
To w kranie, co wszystko widzicie, to jest wszystko do śmieci. To są jakieś puste pudełka, puste kosmetyki albo końcówki jakichś kosmetyków, które mi po prostu nie odpowiadają. To biorę teraz do wyrzucenia. Tutaj mam jakieś lokówki i tak dalej też, których w ogóle nie używam, więc schowam to do innej szafki.
Skończyłam! Zobaczcie, jak czyściutko. Tutaj teraz się wszystko przepięknie po prostu świeci, jest cudownie. Szafki są ogarnięte. Już Wam pokazuję, jak tam w nich posprzątałam i jak sobie poukładałam.
Zobaczcie najpierw, jak ten kran przepięknie się błyszczy, po prostu tak go wypucowałam. Świecący, mieniący, idealny. To jestem ja, dzień dobry. I tu znajdują się nasze szafeczki. Szafka numer 1.
Tam, ta, ta, tam! Zobaczcie, jak pięknie! Nigdy w życiu nie miałam tutaj tak posprzątane. Tutaj zawsze trzymam wszystkie rzeczy do pielęgnacji twarzy. Tutaj są ręczniczki do twarzy, czyściutkie, jakieś maseczki nawet znalazłam. W ogóle, bo też często pytacie, to jest ten samoopalacz, którego używam, z Lirene, kolor espresso, to jest taka pianka. Generalnie powiem wam, że ona jest naprawdę spoko, tylko musicie z tym uważać, tak naprawdę stopniowo się opalać, czyli delikatnie nałożyć najpierw jedną warstwę, dopiero następnego dnia nałożyć drugą, bo jeśli zrobicie to inaczej, to będziecie mieć plamy. W tej przegródce mam tutaj wszystkie rzeczy do pielęgnacji włosów. Tutaj jeszcze muszę z tej szczotki ten dzyndzelek ściągnąć, ale do tego potrzebuję nożyczek. Więc tak finalnie prezentuje się ta szafeczka. Uważam, że jest przepięknie, czyściutko. I szafka numer 2, taka już skromniejsza. Tutaj trzymam wszystkie moje perfumy, jakieś kosmetyki do ciała, a tu są jakieś takie przypadkowe w ogóle rzeczy. Papier zapasowy, jakieś tampony. Tu są jakieś niepotrzebne rzeczy za bardzo. W każdym razie tak to się prezentuje. I łazienka, moi drodzy, jest posprzątana. Idę teraz się wykąpać, troszkę się zrelaksować, odpocząć, ale się cieszę, bo jest czyściutko. I teraz mogę się zrelaksować. Jejku, jak ja mam tutaj czyściutko w tych szafeczkach, no aż się po prostu napatrzeć nie mogę. Tak równiutko wszystko, tiruriruриru. Przybrałam się jeszcze w świeżutki sweterek i zbieramy się z Mieszkiem, jedziemy teraz coś zjeść, potem sobie wrócimy do domku, ale słuchajcie, no muszę wam tutaj tak pokazać jeszcze, bo to jest takie piękne, po prostu uwielbiam teraz mój pokój. To jest tak cudownie, tak magicznie. W ogóle z tego domku jestem tak strasznie zadowolona. Naprawdę, on tak przepięknie świeci. Bałam się, że to takie będzie delikatne, małe światełko, bo to jest na baterię, a naprawdę bardzo ładnie jest oświetlony i w ogóle też super z tym drewnianym dziadkiem do orzechów, bardzo ładnie wygląda. Później zapalę jeszcze świeczuszki w lampionach. Choinka też myślę, że całkiem spoko wyszła, ale najbardziej podoba mi się to, tak pięknie to wygląda. Efekt finalny naprawdę mnie zachwycił, no zobaczcie, jak to przepięknie wygląda. Ja czuję się magicznie w moim pokoju i powiem wam, że przez te dekoracje naprawdę w końcu poczułam taki prawdziwy klimat świąteczny. No i naprawdę no jestem zachwycona. Wow!
To kurde już patrzysz do mnie.
Dobra, jedziemy! Kotek! A la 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 la! A bara nożyczki! Połóż! No, no weź, połóż! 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 No połóż! Teraz ja sobie popatrzę. Dobra, siadaj już. No siadaj.